Siemanko, siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Ygreg, jesteśmy bardzo aktywni w Brawl Stars, a dzisiaj mamy trzy ważne rzeczy do zrobienia. Po pierwsze, przetestować moc wasabi piekielną do Draco. Po drugie, pokazać wam muszę, co trafiłem z tej skrzynki sezonowej, po, bo co sezon dostaje się skrzynkę sezonową i ja w tym miesiącu, no i w sumie tak jak w każdym miesiącu, mam tą najsłabszą, czyli tą y, małą limonkową, no ale pokażę wam, co mi się dropnęło, ponieważ jak ją otwierałem, to y, nie miałem włączonego mikrofonu, dlatego po prostu urywek z tego filmu wam pokazuję w tej chwili.
Now, come on, let me show you how it's done.
Okej, więc jak widzieliście, trafił mi się ten skinek, ten najsłabszy, ale do Belle, więc tutaj sobie weźmy od razu Belle, o, jest to ten skin plażowa Belle.
I'm shoulder to the holder.
Yy, no, jakoś tak się trafiło i tak mam bluszczową Belle, jest ona lepsza, no ale chciałem wam pokazać po prostu, żebyście wiedzieli.
I've got you in my sights.
Yy, no więc tak, dzisiaj sobie właśnie przetestujemy to yy, wasabi moc do Draco i ona powoduje, że po aktywowaniu superataku Draco pozostaje na swoim smoku, dopóki nie zostanie pokonany. Więc wtedy jeszcze ładuje sobie super atak, więc tak naprawdę jest na smoku, ty, czyli w tej lepszej wersji, aż w sumie do końca rundy. Yy, oprócz tego, widzowie, otworzymy sobie dzisiaj roleczki sushi i to te dwie, bo je kupię, widzowie. A bo to, co zrobiliście w tym filmie, który wam również teraz wyświetlam, i teraz wam jeszcze wyświetlam liczbę lajków, którą tam wbiliście, to to jest w ogóle nie do pojęcia, widzowie, dla mnie. Eee, no więc po prostu dziękuję wam z całego serca. Oczywiście e, kupimy sobie tu właśnie też te roleczki, żeby, żebyście mogli sobie oglądać, jak ja otwieram. Eee, no i widzowie, jeszcze teraz szybko wyświetlam pięć losowych subskrybentów mojego kanału. Jeśli też chcesz być pokazany, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. No i łapeczkę w górę. No i yy, wtedy ma, będziesz miał szansę być, na bycie pokazanym. Więc co, już teraz po prostu może przetestujmy tą moc do tego Draco. Ale jeszcze przed tym yy, od, odbiera, odbi- odbiorę sobie te błyskotki za dzień piąty. Tutaj sto błyskotek mamy z okazji Złotego Tygodnia. Teraz mam już osiemnaście tysięcy błyskotek. Już będę chciał sobie kupić yy, jednego ze skinów, ale powiem wam dopiero pod koniec tego odcinka, którego będę chciał kupić ze skinów. Więc oglądajcie do samego końca. A teraz, widzowie, testujemy na rundce Draco. Yy, no i w sumie może być to Raj Samurajów? Dobra, zagrajmy sobie Raj Samurajów. Yy, dawno nie grałem. Na ostatnim odcinku yy, sobie właśnie grałem nim, yy, żeby zrobić misję i żeby otworzyć sobie sushi. Jeśli nie widzieliście, to po prostu link dam wam w opisie. Możecie sobie zjechać na dół i o, obejrzeć sobie tam ten również filmik. Dzisiaj mamy inną mapkę niż taka, co była. Dobra, teraz już mamy dwie lalki Darumy. Oni też mają dwie. Więc e, tutaj trzeba nabić sobie ulta na tych ludziach po prostu i wtedy będziemy mieli e, właśnie jakby nieskończoną jazdę na tym smoku.
Naszym już mamy ulta, widzowie, już mamy ulta. Dodatkowo Tick ma chyba trzy głowy jakimś cudem, nie wiem, albo dwa, mi się przewidziało. Nie wiem, więc uwaga, teraz mamy jakby, <laughs> możemy sobie tak jechać w tym smoku ile chcemy, ponieważ on nigdy z niego nie zsiądzie, dopóki nie zostanie pokonany. Okej. Zbieramy sobie te laleczki, mamy osiemnaście już, widzowie, osiemnaście. E, tutaj mamy jeszcze Bo, uwaga na niego, uwaga na niego. E, Greya, Greya. Dobra, jeszcze jestem jakimś szybkim tym smokiem. Nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Ale wiem, że to naprawdę jest fajne, ta wasabi. Zobacz, mogę sobie jechać na tym smoku ile chcę. Więc, yy, no serio, jeśli wam się trafiło do Draco, to to nie jest najgorsze wasabi piekielne, jakie tylko jest. Ponieważ ja też mam, no i polecam to wasabi piekielne. Yy, to jest moje pierwsze piekielne wasabi, mam nadzieję, że potem będę miał tego więcej. Yy, więc sobie szybko tutaj dajemy amunicję lepszą, żeby było więcej. I zbieramy te laleczki, bo tutaj jest tego jest tak dużo. W ogóle to się nazywa lalki Darumy, nie wiem, kto to wymyślił tą nazwę, no ale, ale taka średnia według mnie jest. Dobra, tutaj mamy jeszcze tego wielkiego. On bije po osiemset, a tamte małe chyba biją po pięćset, nie wiem, nie jestem pewien. Okej, szybko jeszcze amunicja ze super ataku i brakuje nam jednej. Uwaga, załatwimy tego El Primo i on nam wypluje. I mamy to! Wygraliśmy tą rundę, więc to wasabi piekielne jest naprawdę na plus. Polecam, jest staty siedem jeden. Naprawdę, tym Draco teraz tak można grać. Cudownie. Uwaga, jeszcze Star Dropik, jest on epicki. Co my tutaj mamy? sto punktów mocy, okej. Sobie potem jeszcze zagramy jedną rundę, żeby odblokować to sushi. Ale teraz, widzowie, kupujemy sushi ze sklepu. Dwie rolki za trzydzieści dziewięć gemów już kupiłem. I uwaga, lecimy, otwieramy. Uwaga, pierwsza ma wasabi, okej, ale jest jedna tylko. Uwaga, jakieś piekielne. Aj, mamy ostre, dobra. Mamy ostre, potem mam jeszcze po otwieraniu pokażę wam całą kolekcję wasabi i jest to do Edgara! Teraz super atak ma dalszy zasięg i szybszy skok. To jest naprawdę fajne wasabi. Ono nie powinno być ostre, tylko trochę nawet jeszcze lepsze. I uwaga, teraz ile mam wasabi? Oj, nie wasabi, tylko sushi. Mamy już dwa, uwaga. Dwa i jedno wasabi, dobra. Dobra, mamy już plus trzy sushi. I jest znowu ostra niestety. No ale chcę, żeby chociaż tam był jakiś skinek, to też by było fajnie. I uwaga do Colta, główny atak strzela dalej i niszczy osłonę, czyli tak jak mutacja. I uwaga, teraz mamy odznakę, też taką fajną. No, naprawdę podoba mi się to. Podoba mi się. Yy, więc pewnie w następnym odcinku dam wam następny próg łapek. Jeśli go wbijecie, to może kupię wasabi. W sensie, no kupię wasabi. Yy, nie wasabi, tylko sushi, co ja mówię. Ale może dam wam ten próg. Nie jestem pewien, raczej tak. Yy, ponieważ też będę chciał zbierać na skinka. I teraz wam powiem, na jakiego skinka będę chciał zbierać gemy potem. Yy, więc tak, będę chciał zbierać na skinka, który jest legendarny i nazywa się, widzowie, albo, albo, uwaga, uwaga, albo to będzie, Sportowiec Stu, czyli ten skinek, on jest przepiękny. Albo widzowie skinek, jakim jest Mecha Mortis, też mi się bardzo podoba. Yy, to jest mój, no to są w ogóle skiny z top trzy moich ulubionych, albo top pięć, więc yy, no na pewno będę chciał je sobie jednego z nich kupić. Yy, a teraz widzowie, szybkie tutaj otwieranko z alei yy, pucharków tutaj. I mamy widzowie już piętnaście sushi otwartych. I teraz tak się prezentują moje moce wasabi. Poka- powiedziałem, że wam pokażę. Mam do Spike'a, do y, Pam, do Edgara właśnie z ostrych, czyli mam cztery, bo jeszcze mam do Colta. Cztery ostre wasabi. Jedno mam super ostre do El Primo. Mam dwa szalenie ostre do Mo i do B. No i jedno piekielne do Draco, czyli z każdej rzadkości jakieś mam. Przydałoby się jeszcze kilka piekielnych, no i kilka super ostrych. Ostre też są dosyć fajne. Yy, nie mówię, że wszystkie są jakieś tam mega, ale do Shelly na przykład też z tych ostrych bym chciał mieć. Yy, bo Shelly jest ostra, tak. No i tak się prezentują też moje skiny. Mam tutaj właśnie Tengu Angelo. Yy, pokażę wam jeszcze, jak on atakuje szybko. Jeśli nie widzieliście odcinka, w którym go trafiłem, to koniecznie również link dam wam w opisie, więc macie już dwa odcinki, których jak nie widzieliście, możecie sobie obejrzeć. A zobaczcie teraz jego ataki, jakie on ma fajne. Yy, wystrzela taką jedną złotą strzałę. No jeśli macie wasabi, to trzy. Ale taka złota strzała jest i to nie jest taka zwykła strzała. On ma taką jakby zakończoną takim trójkącikiem, więc fajna jest ta strzała. A zobaczcie teraz ulta. Ult to jest taka jakby czarna dziura, mi się mega podoba ten ult, więc teraz będę mógł sobie tym Angelo grać. Jeszcze jak trafię do niego wasabi, to będzie po prostu przewyśmienicie. No i tak to się prezentuje. Jeszcze tylko sprawdźmy, czy z hiperdoładowaniem jego strzała się zmienia na normalną. Nie, nie zmienia się, więc yy, to bardzo dobrze. No, więc taki jest ulcik. Niestety już testowałem z hiperdoładowaniem, ulcik zmienia się na normalnie, ale normalnie ta czarna dziura jest po prostu mega. Mi się to mega podoba. I to by było na tyle z tego odcineczka. Jeśli wam się podobał, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. No i widzimy się w następnym. Trzymajcie się i cześć!